Siema widzowie, dzisiaj będę otwierał te prezenty, więc zaczynamy. Bardzo rzadki. <clears throat> 100 kredytów. Bardzo rzadki znowu. Dawajcie, no rzadki. Tylko te kredyty. O, Aha, okej. Rzadki. Bardzo rzadki. Błyskotki. Kurde, no. Chciałbym coś ciekawego jakieś, no. <clears throat> Nie mogę, no. Nie, no. Dobra. Star drop. Uwaga, rzadki. <clears throat> Szczerze widzowie, spodziewałem się czegoś lepszego. Dobra, o, hiper ładowanie. Hiper star drop. Okej. Okej, nieźle. No i te spraye. Dobra. Trzy losowe jeszcze prezenty, bardzo rzadkie epicki. Kurde, słabo. Bardzo rzadki. I no dobra. Nie, nie chcę kupować. No nie, no co jest? Codzienny prezent za 5 kredytów. Zawsze coś. Widzowie, czekajcie. Okej, jesteśmy. Pizza Planet w ogóle. Ja się zastanawiam, jak tu mega drzewko otworzyć. Teraz się mega świnia zaczęła, ale... Co, ale nie wiem, bo... No dobra, widzowie, no to chyba tyle. Jeszcze może parę rund zagram tą Nitą. A nie mam jeszcze tego hiperka. Tej hiperki. No dobra, starcie solo. Zagrajmy sobie za dwie rundy. Lecimy. Dzisiaj tak w ogóle bez mojego kolegi, no niestety. I widzowie, kurde, może to głupio zabrzmi, ale nie wiem, jak otworzyć mega drzewko. Kurde.
Kurde. O nie! Dobra. Bibi wyeliminowana. A Clancy. Kurde, nie. Dobra, może mój misiek coś tam ugra. Dobra. No dobra, takie krótkie miało być. No to to będzie na tyle w dzisiejszym filmie. To jest prawda. No dobra, to trzymajcie się. Cześć.